Cześć, witajcie w 36. odcinku z Fashionisty. Zostając w tym trendzie trochę takim egipskim, dzisiaj zajmiemy się Tanią z Mortal Kombat. Będzie to pierwsza postać z ery 3D, jaką się tutaj zajmę. Kim jest Tania? Tania jest córką ambasadora wymiaru Edeni oraz chyba najbardziej zdradziecką mordą z całej serii stworzonej przez Eda Boona i Johna Tobiasa. Kolegowanie się z nią oznacza tylko jedno. Stracisz na tym, kolego. Stracisz na tym i nic nie zyskasz. No, może poza Mileeną. Ale dobra. Już wchodząc do konkretu, zaczniemy od debiutu w Mortal Kombat 4, w którym to Tania ma na sobie taki oto żółto-czarny strój z takim oto żółtym topem, takim leotardem trochę. Żółto-czarnymi butami sięgającymi aż do kolan, z takim trochę czarnym motywem. Można powiedzieć, że ten trochę czarny to czarny trochę jakieś serce. No i co, szału jak kogoś tam nie ma, oprócz właśnie tego leotardu i tam może jakiegoś tam drobnego nie wiem, tam jakieś bransoletki czy coś, to za dużo tu się nie dzieje, no. Fajny start, ale szału jakoś nie ma. 7 na 10. I alternatywny strój zaś zmienia jej główny kolor na szary oraz dodaje jej takie trochę pas do pończoch tutaj chyba, jakieś takie nylonki. No nie wiem. Rzadko kiedy się widzi Tanię w szarym i to sprawia, że trochę wygląda jak taka trochę no nie wiem, tak trochę mi to przypomina, wygląda trochę jak jakaś taka <laughs> gosposia erotyczna, że tak powiem brzydko. No. Takie se, no też szału nie ma, ale spokojnie, jeszcze będzie gorzej. 7 na 10 także, bo no, coś próbowali jej dać, widzieć Tanię nie w żółtym, to jednak rzadkość. Przechodzimy sobie teraz do ery Dwójki z Mortal Kombat Deception, w którym to Tania, no niewiele się zmienia poza tym, że ma teraz takie bardziej rękawiczki już takie żółto-czarne, włosy bardziej w grzywkę, make-up taki, chociażby tutaj na renderze taki make-up, taki trochę czarny make-up, który no, do niej powróci w przyszłości. Buty są trochę krótsze, zdecydowanie tutaj eksponuje nóg oraz tutaj jakby takie żółte jakby, nie wiem, to jest, nie, to nie jest płaszcz, co tutaj, co ma między nami, to jest płaszcz jakiś? Jakiś płaszcz albo jakaś niby spódnica czy coś takiego oraz top mocno wydatniający biust. Ludzie chyba lubią ten design, jak dla mnie ten design też jest spoko. Żebym się tutaj miał przyczepić, no nie wiem, to jest Mortal Kombat, jeszcze to jest stary Mortal Kombat, więc tutaj normalne jest to, że laski eksponują swoją skórę.
Jeśli tu nie będę wszczepiał, 9 na 10. Jej strój alternatywny to trochę ukłon do poprzednich gier. Tutaj ma bardziej już ten taki bob, to jest chyba na tak się chyba mówi bob cut. Strój trochę nawiązujący do jej poprzednich strojów. A, jeszcze tutaj ma te trochę warkoczyki. Właśnie to jest strój nawiązujący chyba do ich poprzednich wersji z czwórki, z tego co kojarzę. No dobra, macie tutaj porównanie. Fajne nawet nawiązanie, też mi się trochę podoba, jak zrobili na but, który też jakby trochę jakby jakieś pończochy nosiła, takie żółto-czarne, tutaj jakby taki, też takie nawiązanie. No, jest ok, ale szału nie ma. 8 na 10. Ten fryz tutaj trochę taki niby grzywka, takie niby warkocze czy coś. Takie jakby, nie wiem, nie mogli się decydować. Zresztą to są oficjalne rendery promocyjne. A to jest gameplay. Mortal Kombat Armageddon to po prostu Mortal Kombat Armageddon. To samo. Teraz mała ciekawostka. Tanya też w Mortalu 9, ale tylko jako więźniarka w Koloseum Shao Kahn, chociażby obok Skarlet. Przy czym wedle słów samego Eda Boona Tanya miała być dana do dziewiątki, ale mieli trochę za mało czasu, więc coś im nie pykło. Teraz już przechodzimy do Mortala dziewiątki, w którym to Tanya ma oto taki look, trochę dłuższą grzywkę, więcej biżuterii, więcej tak jakby skórzanego materiału, właśnie żeby na te rękawniki, tutaj taki pozłacany top, pozłacany też spodnie, gdzie jest jej pełny render? O, tutaj macie pełny render. No i oczywiście eksponowanie brzuszka. No, eksponuje trochę mniej, ale za to eksponuje mniej, to eksponuje mniej, tak mam myślane. Za to ma dosyć ciekawy materiał, taki dosyć taki jakby skóra trochę PVC, takiego bardziej błyszczącego materiału, złoty i czarny, no fajny jest nawet wersja, bardzo mi się podoba, z 9,5, przy czym Tanya w trybie fabularnym miała wyglądać pierwotnie tak. Miała mieć normalne, bardziej takie gęstsze włosy oraz miała być bez tego swojego make-upu. Chociażby właśnie miała być jej wersja niby wersja beta, która się pojawiła w trybie fabularnym, a to jest jej wersja już finałowa. Bardziej jakby nasycona. Zresztą to jest chyba w fabule render Tani. To jest jej render z trybu fabularnego, gdzie, że tak powiem, jeszcze miała ten swój wczesny design.
Więcej, o, tutaj chyba Fatala robi. Tutaj właśnie render, w którym cosplayuje sobie Joszka, bynajmniej tak siedząc na tym swoim kiju. I też to ciekawe, Tania pojawia się w wersji mniej też z takim trochę nowym lookiem, takim oto lookiem. Zasłania jeszcze bardziej, trochę, chyba też nawiązanie trochę do ten, tyle, że taki bardziej zasłonięty, jest tak jakby ktoś z 11, jakiś team designerski jedenastki robił jej outfit, bazując trochę na jej outficie z czwórki. Wróć tutaj. Taki bardziej, tutaj chyba więcej czarnego, też takie bardziej taki jakby trochę a la pancerz, zresztą właśnie tutaj bardziej kompletny design. Nawet spoko, nawet też mi się podoba. No, na razie to tylko te pierwsze skiny takie trochę słabe. 8 na 10. Oraz też dostała skina do wersji pyromantki, w której to ma więcej czerwieni, co też dosyć rzadkie dla Tani, żeby miała coś innego niż żółty czy czarny. Spoczko. Daję temu 9, bo jednak te tatuaże to są jakby to, co pcha ocenę u Tani do góry. Zresztą chyba nawet miała je w wersji bazowej, tyle że było to zależne od wariantu. Ale fajny. Natomiast co jest niefajne, to jest, co oni zrobili Tani w najnowszym Mortalu. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, nie twarz jest jej problem, zresztą że na tutaj ten strój bazowany lookiem klasycznym, to nie jej twarz jest problemem, tylko bardziej to, co ubiera oraz jej fryz. Do tej pory Tania wyglądała tak, zawsze miała takiego trochę swojego takiego trochę pazuru, a no jednak muszę przyznać, że ingerencja sweetbaby.inc w Mortala 12 jednak bardzo szkodziła. No, starał się niby Jade 2.0, nie chociażby tutaj ten duży drągol oraz to, że jest teraz ochroniarzem Miliny, no i przy okazji jej dziewczyną, ale to już było w dziesiątce jakby ten trochę nie wyszło. Jakiś taki pancerz taki, co na jakiś tak, chyba jakiś taki pseudo patrzy spodnie, kurde, co oni jej zrobili? Moim zdaniem najgorszy jej strój, max mogę ci dać jedynie 3 na 10. To jest jej strój jakby taki strój taki boski, który, coś tam Unii Światła, który to, no trochę fajniejszy, no szczególnie ten jakby słoneczny, tak jakby ten trochę tatuaż na twarzy, te wdzianko, dzięki któremu wygląda taka jakby jakąś kapłanką czy opiekunką jakiegoś starodawnego bóstwa. No, znacznie lepszy pomysł, no chyba też eksponuje troszkę więcej eksponuje, co zawsze na plus.
Nawet ciekawe. Dam temu z 6,5 na 10, bo no, jest lepsze, ale niewiele lepsze. Jej wersja Zakonu Ciemności to znaczna poprawa. Bardzo mi trochę przypomina ten Batwoman. Bardzo mi przypomina właśnie trochę Batwoman. Głównie na trochę czerni i żółci. No i trochę chyba do jej swojego stroju z ery 3D. No troszkę. Dużo czarnego koloru, wiadomo, uniwersalny przekaz, że zwykle ci dobrzy to się bujają w bieli, a ci źli to się bujają w czarnym. Też takie spodnie skórzane, tutaj takie dłuższe trochę kozaczki, takie trochę pancerz na rękach, no nawet fajne, znaczy no jakieś, no dobra, nie może tak fajne jak jej poprzednie wersje tam, nie wiem, z Deception czy też z dziesiątki, ale dalej spoko przy tym, co no, mogli z nią ugotować, to i tak uważam za bardzo, bardzo dużo. 9 na 10. Zresztą mówię, nie problem jest jej modelka, tylko problem jest właśnie to, co ubiera. A tutaj akurat ubiera się ekstra. Ja dostała też strój a la pre-order, przy czym dla kontekstu Kitana i jakby później ten jakby outfit trochę bazowany na to, co by było, gdyby były z ziemi. To nie wygląda trochę jak jakaś bywalczyni brazylijskich dyskotek, nosi te dredy, chociaż nie wygląda aż tak tragicznie jak jej bazowym, to jednak też szału nie robi. No, jakieś niby zielono-żółte shorty, jakaś niby tutaj jakaś kurtka skórzana, no. Nie jest, no nie ma ani rewelacji, ale też totalnej tandety nie ma. Max mogę dać temu 5,5. Jeszcze trampki na szpilkach, matko, już chyba wszystko. Trampki na szpilkach, jeszcze baletki na szpilkach, tego akurat nie wyszukujcie. To właśnie bardziej design w grze. No i też z rozszerzeniem tych rządów chaosu została jakby skórkę cesarzowej, czyli to by było, gdyby to Tanya wygrała bitwę, o ciekawe bitwę Armagedonu, a nie bitwę z Kroniką. No, zdecydowanie bardziej mi pasuje te ozdoby, te złoto, te tutaj trochę też brązu, widać te tatuaże. Fajne nawiązanie do poprzednich gier oraz, co ciekawe, jej mężem tej wersji czasu jest Rain. To trochę nawiązanie chyba do Mortala dziesiątki, gdzie niby udawali, że są razem. Zresztą chyba wam nawet pokażę, czekaj, gdzie tu jest jej ending, chociaż właśnie tutaj. Mileena, Tanya i Rain. Podobno wedle fanów to był trójkąt miłosny, ale ja tam się nie będę wypowiadał. Jest spoko, no. No kurczę, no akurat bardzo spoko na tą grę, to jest bardzo spoko, chyba jej drugi najlepszy obok tej mrocznej wersji. Daję temu 8 na 10. No i jeszcze strój klasyczny, czyli co by było, gdyby Tanya była w erze klasycznej, ale akurat no nie była.
Kitana z Ryu też zostały podobne. No właśnie, problem z Tanią w tej grze to nie jest jej modelka, a problem z Tanią w tej grze to jest właśnie to, co ona ubiera. To jest właśnie z Tanią problem w tej gierce. Tak czy siak, przechodząc do konkluzji, brązowy medal dostaje ta skórka, srebrny medal dostaje ta skórka, a złoty medal dostaje jej bazowy look z dziesiątki. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam miłego dzionka i do usłyszenia. Cześć.